Do, bez, dla, z, od, u. Nie lubię, nie mam, nie znam, nie oglądam, nie piję. Nie lubię sportu. Nie jem mięsa. Nie znam tej dziewczyny. Nie ma w sklepie, nie ma mleka. Anna nie ma dziś lekcji. W pokoju nie ma telewizora. Uczyć się, słuchać, szukać, potrzebować, nienawidzieć, zapomnieć, próbować, używać, bać się, pilnować. Słucham radia. Zapomniałem paszportu. Ona nienawidzi tej muzyki. Kuzyn, kot, kuzyna, kota, telefon, chleb, telefonu, chleba, siostra, lekcja, siostry, lekcji, dziecko, mleko, dziecka, mleka.